Dzień dobry, assalamu alaikum, witam Was w piątek trzynastego i dzisiaj opowiem nieco o samospełniającej się przepowiedni, czyli sytuacji, w której mamy oczekiwania wobec jakiejś osoby, w związku z tym zachowujemy się przy danej osobie w określony sposób, no i ta osoba ze względu na nasze zachowanie przejawia te zachowania związane z naszymi oczekiwaniami. Przykład. Wiemy od kogoś, że ktoś jest osobą niemiłą, więc sami w kontakcie z tą osobą nie jesteśmy zbyt uprzejmi. No i faktycznie ta osoba, odpowiadając na nasze niezbyt uprzejme zachowanie, również okazuje się niezbyt miła wobec nas. Może to taki banalny przykład, no ale u mnie czasami na terapii spotykam osoby, które takie oczekiwania wobec innych i wobec przyszłości mają bardzo często negatywne. Spotykam osoby, które nie wykształciły w sobie takiego bezpiecznego wzorca relacji i które za każdym razem, kiedy nawiązują nową relację z drugim człowiekiem, przewidują najgorsze. Przewidują odrzucenie, brak akceptacji, brak zrozumienia i swoim postępowaniem doprowadzają do rozpadu kolejnych związków. Swoim zachowaniem starają się rozbić związek, zakończyć związek, nawet taki związek, na którym ich, im zależy. Tylko dlatego, że boją się, że ta relacja, jak inne relacje z przeszłości, również zakończy się niepowodzeniem. Więc wolą same na starcie zachowywać się w sposób destrukcyjny dla siebie, dla tej relacji, żeby nie być zranione, żeby nie być odrzucone, bo już wcześniej doświadczyły odrzucenia, zranienia. I mimo tego, że pragną bliskości, pragną bliskości drugiego człowieka, mimo tego, że pragną zrozumienia, to kiedy nadarza się szansa na stworzenie relacji, uciekają. Wypuszczają kolce i zachowują się w sposób, który zupełnie nie pasuje do osoby, która chce wzię- wejść w relację, być w relacji. I to czemu tak się dzieje, jest czasami drogą przez terapię. Drogą przez terapię, która ma pokazać danej osobie, Gdzie jest coś nie tak? I gdzie można pracować nad tym, żeby ta bezpieczna, dobra, budująca relacja mogła zaistnieć. A zawsze takim początkiem tej bezpiecznej, dobrej, budującej relacji jest taka relacja ze samym sobą. Jesteś najważniejszą osobą w swoim życiu. Tymi słowami chciałabym zakończyć dzisiejszy filmik i zaprosić Was do obejrzenia pozostałych moich filmików na tym vlogu. Jeżeli interesują Was tematy związane z psychologią, z, z rodziną, z dietetyką, czy z ogólnie pojętą kulturą islamu, zapraszam do oglądania moich filmików, które pojawiają się tutaj co piątek. Do zobaczenia.